Siema, wszystkie nasze cztery drużyny, polskie drużyny, awansowały zgodnie do kolejnych rund europejskich pucharów, co powinno cieszyć, bo w ostatnich latach te pierwsze rundy nie przychodziły nam tak łatwo. Bardzo dobrze, że obyło się bez kompromitacji, chociaż Śląsk Wrocław z Podgoricą zagrał trochę słabo. Ale summa summarum, ważne, że ekipa Oresta Lenczyka awansowała do trzeciej rundy, no i nie powtórzyła się historia z 2009 na przykład, gdy odpadaliśmy w meczach z Levadią Tallinn. Teraz w trzeciej rundzie Śląsk zagra ze szwedzkim Helsingborgiem. Jest to drużyna bez jakichś wielkich nazwisk. Tylko że właśnie ciężko nam grać z drużynami ze Szwecji. Nie lubimy tego skandynawskiego stylu gry, topornego czasami i no siłowego. Helsingborg to siedmiokrotny mistrz Szwecji. A i co ważne, ostatni mistrz Szwecji, który zagrał w sezonie 2000-2001 w Lidze Mistrzów, jako ostatni klub szwedzki. No, a jak pamiętamy, my trochę mamy dłuższy rozbrat z Ligą Mistrzów. <laughs> W 96 roku ostatnio grał Widzew Łódź, także no, dla nas to już jest epoka bez tej Ligi Mistrzów, chociaż i Szwedzi, jak widać, już długo nie grają w Champions League. Pierwszy mecz Śląsk rozegra u siebie na stadionie we Wrocławiu. No i tutaj trzeba upatrywać szansy zaliczki już w pierwszym meczu, by do Szwecji jechać, no i przypieczętować ten awans. Jeśli Śląsk zagra w tych dwóch meczach ze Szwedami, tak jak ostatni mecz z Czarnogórcami, nie ma szans, by awansował. Ale mam nadzieję, że forma będzie szła do góry i czwarta runda jest w zasięgu naszego mistrza Polski. Dzięki czemu, jeżeli nawet by odpadł w czwartej rundzie, to dostanie Ligę Europejską, fazę grupową. Także trzymajmy kciuki za naszego mistrza Polski, Śląsk Wrocław, Helsingborg. Cześć!